Siemanko widzowie, z tej strony Twardy przez F, a w tym odcinku pogadamy o tym, czym są patterny w skinach w C S ie, także bez przedłużania zaczynamy. Wpadłem na pomysł na ten filmik, jak patrzyłem na swój ekwipunek i znalazłem stare P dziewięćdziesiąt. No dobra, zastanawialiście się kiedyś, dlaczego niektóre skiny różnią się od siebie wyglądem, pomimo tego, że są dokładnie tym samym skinem? Dla przykładu, mamy tutaj po obu stronach P dziewięćdziesiąt kakaowy szał. Mimo tego, że są tym samym skinem, mają zupełnie inny wzorek. Na tym po prawej możemy zauważyć wzorek z dinozaurem i krokodylem, który tak jakby gryzie palca, a na drugim zupełnie inny wzór, z jakimś kosmitą i kawałkiem innego dinozaura na górnej części skina. Podobną sytuację możemy zauważyć w skinie pory roku do X M, gdzie jeden skin jest pełen kolorów, a drugi jest taki mdły, szaro-pomarańczowy. I za to właśnie odpowiada pattern. Pattern, czyli inaczej wzór, to liczba, która przypisuje skinowi to, jak będzie wyglądał. W grze są dwa rodzaje skinów. Te, w których pattern decyduje o wzorze skina i zadrapaniach, jak na przykład wcześniej wspomniane P dziewięćdziesiąt, i te, w których decyduje tylko o ilości i ułożeniu zadrapań, jak na przykład M K T M K. Ale najpierw skupimy się na tych, w których pattern decyduje o wzorze. Każdy tego typu skin ma swoją własną teksturkę, która jest po prostu zwykłym obrazkiem, na przykład tak oto wygląda teksturka do naszego kakaowego szału. Podczas otwierania dowolnej skrzynki, niezależnie od tego, jaki wypadnie nam skin, generuje nam się losowa liczba od zera do dziewięćset dziewięćdziesięciu dziewięciu. Ta liczba to właśnie pattern. I daje nam równo tysiąc różnych możliwości tego, jak będzie wyglądał nasz wydropiony skin. Wygenerowana losowa liczba decyduje o pozycji modelu broni na teksturce od tego skina, dzięki czemu praktycznie każdy skin wygląda inaczej. Mogą to być drobne zmiany, na przykład na P dziewięćdziesiąt po lewo mamy pattern pięćset osiemdziesiąt pięć, a na moim po prawo dziewięćset trzydzieści dwa. W patternie pięćset osiemdziesiąt pięć wzorek jest delikatnie przesunięty w dół, co daje mu już trochę taki inny wygląd, ale wciąż jest bardzo podobny. Ale mogą to też być całkiem ogromne zmiany, jak na przykład w patternie dziewięćset trzydzieści sześć, który widzicie teraz po lewo. Zauważcie, że różnica w liczbach patternów wynosi zaledwie cztery, a ma już kompletnie inny wygląd skina. To teraz przejdźmy do skinów, w których pattern tylko decyduje o ilości i ułożeniu zadrapań. Dla przykładu weźmiemy wcześniej wspomnianą M K T M K. Skiny tego typu mają z góry ustalony wzór i jakby ktoś się zastanawiał, jak wygląda taka tekstura, no to właśnie tak. Trochę niesamowite, że takie coś zmienia się w takie coś, ale dobra. Po obu stronach ekranu mamy tą samą M-kę z dokładnie tym samym floatem cyferka w cyferkę. Po lewo mamy T M K z patternem jeden, a po prawo z patternem siedemset osiemdziesiąt osiem. Na pierwszy rzut oka możemy zauważyć, że M K po lewej ma delikatnie inaczej podartą kolbę, ale to nie jest jedyna różnica. W M C z patternem jeden uchwyt do przeładowywania ma o wiele mniej zdarty różowy kolorek niż M K z patternem siedemset osiemdziesiąt osiem. A także obie M-ki mają zupełnie inaczej podartą górną część skina. Jedna ma zadrapania w środku, a druga ma po bokach. Więc podsumowując, każdy skin ma swój własny pattern zaczynający się od zera do dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, który decyduje o tym, jak będzie wyglądał nasz skin. W jednych skinach decyduje o tym, jaki wzorek zostanie przydzielony do naszego skina oraz o ilości zadrapań, a w drugich decyduje tylko o rozłożeniu i ilości zadrapań na skinie, dzięki czemu każdy skin zawsze delikatnie różni się od siebie. I to by było na tyle. Jeśli film Ci się spodobał, pamiętaj o zostawieniu lajka i suba oraz rozważ wsparcie kanału. Siema!